To bardzo piękny szczegół Ewangelii dzisiejszej, że Jezus każe swoim uczniom zebrać ułomki chleba, tak, żeby nic nie zginęło. Tomas Merton pisał, że w jaki sposób robisz jedną rzecz, w taki sposób robisz wszystko. Jezus jest przepełniony troską, żeby nic nie zginęło, żeby nic się nie zmarnowało. I na pewno nie zawieruszy się Panu Jezusowi żadna Twoja modlitwa, choćby to był tylko okruch, jakieś westchnienie, nie zawieruszy się Panu Jezusowi żadne Twoje pragnienie czy najskrytsza myśl. Nie umknie Jego uwadze żaden, nawet najdrobniejszy gest, który czynisz z miłości do niego czy do bliźniego. I ty się mu nie zgubisz, choćbyś się gdzieś zawieruszył. Jezus nie pozwoli, żeby twoje życie się zmarnowało.